A więc czym jest przywództwo? Czy są jakieś sposoby na to, żeby zatrzymać naszych najlepszych ludzi? Jak się buduje autorytet? Czy grupa i zespół to jest to samo? Czy łatwo jest być autentycznym i otwartym? Witajcie. Spotykamy się ponownie przy kawie. Kawa lub herbata z liderem. Dlaczego taki tytuł i dlaczego przy kawie lub herbacie? Dlatego, że nawet jeśli nie samo picie kawy, to parzenie kawy jest sztuką i rozpoznanie czy nauczenie się pewnych zasad parzenia kawy sprawia, że możemy z tej kawy wydobyć to, co najlepsze. I tak po drodze w międzyczasie macie okazję słyszeć, na czym ta sztuka polega. Witajcie. Kawa z liderem, dlatego że picie kawy, parzenie kawy jest sztuką, podobnie jak przywództwo jest sztuką. Jak myślicie o parzeniu kawy, myślicie o czym? No, potrzebujemy wodę, potrzebujemy kubek, no, ekspres do kawy czy jakąś inną formę zaparzania kawy. Ale nie wiem, czy wiecie, że potrzebujemy również wagę. Najczęściej jest tak, że gdy parzymy kawę, kawę już zmieloną, odmierzamy ją jakąś łyżeczką czy jakąś nabierką. Niestety, żeby sparzyć dobrą kawę, dobrej jakości kawę, nie możemy jej tak nabierać, nie możemy w ten sposób jej sobie dozować. Kawa potrzebuje być zważona. Aby otrzymać dobrej jakości kawę, na 100 ml wody potrzebujemy 6 gram kawy. Chcecie mieć dobrą kawę? Potrzebujecie wagi. Można pić kawę, wiecie, zalać fusy wodą i pić taką kawę, ale wtedy w zasadzie niewiele dobrego się z tego uda nam wydobyć. Ignorując zasady parzenia kawy, tracimy aromat i piękno. Podobnie jest w przywództwie. Kiedy ignorujemy pewne zasady i normy, tracimy jego piękno, jego niezwykłość. Bo choć przywództwo nie jest łatwe, to jest czymś niezwykłym i pięknym, bo dotyczy ludzi. Jeśli jest coś, co robimy dla ludzi i z ludźmi, to przez sam fakt, że jesteśmy tak bardzo różnorodni, wkraczamy w taką przestrzeń w jakimś sensie niezwykłej przygody, ale również taką przestrzeń piękna czy niezwykłości wynikającej z indywidualności albo odrębności każdej z osób. A więc spotykamy się przy kawie. U nas jest teraz rano, nagrywamy ten odcinek rano, nie wiem, o której porze dnia wy go oglądacie, więc pozwólcie, że ja chociaż wezmę łyka kawy.
No i zaczynamy. Zaczynamy i teraz przy tej okazji chciałbym z Wami porozmawiać o czymś, co w zasadzie dla każdego lidera powinno być fundamentalnie ważne. A mianowicie chciałbym, żebyśmy porozmawiali o zespole. Znacie pewnie to powiedzenie, że jeśli chcesz dojść gdzieś szybko, idź sam, ale jeśli chcesz dojść dalej, idź z innymi. I w związku z tym, że przywództwo to jest, czy bycie liderem, to jest taka przygoda na całe życie i to jest długodystansowe zagadnienie, to nie jest sprint, to bycie w zespole i tworzenie zespołu dla wywierania wpływu, bo przecież na tym polega przywództwo, musimy, aby ten wpływ był większy, miał szerszy zakres, potrzebujemy być w zespole, bo w ten sposób mamy do czynienia z synergią, a nie tylko i wyłącznie z przestrzenią, którą tworzy jedna osoba. Jedną z pierwszych przeszkód czy problemów, które liderzy napotykają na drodze tworzenia zespołów, to jest zbytnie utalentowanie lidera. Zaraz powiem Wam, co mam na myśli. Mianowicie raz po raz udaje mi się spotykać takich liderów, którzy są niezwykle utalentowani, którzy mają olbrzymie umiejętności, możliwości, są dobrymi organizatorami i też potrafią dobrze słuchać i są dobrymi strategami i też potrafią dobrze komunikować wizję, więc mają to spektrum swoich umiejętności dość szerokie. W związku z tym, że uczenie ludzi tego wszystkiego, wprowadzanie ich w tą rzeczywistość, czasami napotykanie na kłopoty, czy problemy, czy jakieś napięcie w relacji z ludźmi sprawia, że często lider, który potrafi tak wiele rzeczy zrobić, popada w pokuszenie, żeby zrobić to samemu. Będzie szybciej, będzie po mojemu i będzie wiadomo, jak ma być. No ale temu pokuszeniu się musimy opierać. Bo jak powiedziałem wcześniej, zespół gwarantuje nam synergię i zespół daje nam tę możliwość, w której najzwyczajniej w świecie mamy szansę na dotarcie do celu w tym takim długim maratonie, jakim jest bycie liderem. Dlaczego jest tak trudno z zespołami, czy dlaczego praca zespołowa bywa niedoceniana? Bywa niedoceniana dlatego, że trudno też ją zmierzyć. W momencie, kiedy posiadamy zespół, który jest dobrze zorganizowany i właśnie dzisiaj chciałbym, czy teraz chciałbym Wam o tym opowiedzieć, o zespole, którego cechy pozwalają nam stworzyć zespół dobrze zorganizowany i w miarę efektywny, to jeśli nie mamy takiego zespołu, to w każdym innym przypadku mierzalność, możliwość ogarnięcia tego jest niezwykle trudna i niezwykle skomplikowana.
Żeby stworzyć zdrowy zespół, używam pojęcia zdrowe, chociaż ono trochę mi tu zgrzyta, ale żeby stworzyć zespół, który jest przyjaznym środowiskiem wzrostu i rozwoju dla ludzi zaangażowanych, potrzeba zupełnie osobnej pracy, osobnego zaangażowania. I czasami jest też tak, że zamiast poświęcać czas na budowanie zespołu, zamiast angażować się, chcielibyśmy od razu przeskoczyć do zadania i zająć się zadaniem. Chcę Was zapewnić, że po tych latach doświadczenia w pracy z liderami, zespołami, każda minuta zainwestowana w zespół w przyszłości przyniesie wielokrotny zwrot. Wielokrotny zwrot, a więc warto poświęcić ten czas i warto zająć się dobrze, dobrze zespołem. No ale adrem. Co z tym zespołem? Może na początek, co to znaczy, że mamy do czynienia z zespołem? Co to jest zespół, a co to jest grupa? Czy grupa i zespół to jest to samo? Nie, nie jest to samo. Grupa to często ludzie zarządzani przez jednego menedżera, przez jednego lidera, ale ludzie, którzy w zasadzie nie są od siebie zależni, którzy nie mają takiej współzależności w swoim funkcjonowaniu. Każdy z nich ma swoje osobne zadanie i bez zależności od innego pracownika swoje zadanie może wykonać dobrze. I w takiej grupie nie ma też współodpowiedzialności za osiągane rezultaty. Gdy mówimy o zespole, jest inaczej. Zespół to przede wszystkim relatywnie mała grupa ludzi. Ja powiem od 3 do 12, ale to jest moje subiektywne podejście. Ja uważam, że kiedy w zespole jest już więcej niż 12 osób, a szczerze mówiąc więcej niż 10 osób, to już jest trudno. Każda osoba z zespołu chce coś wypowiedzieć, coś jakoś wyjaśnić i wypowiedź każdego trwa około 3 minut, no to mamy 30 minut spotkania po to, żeby każdy się wypowiedział. Dlatego też jakby wybieranie czy decydowanie o ilości osób w zespole ma znaczenie. Gdy jest mniej niż 3, to nie jest zespół, to w zasadzie wtedy tylko mamy wymianę poglądów i wtedy nie mamy do czynienia z tą synergią i taką energią wynikającą z obecności innych ludzi. A więc to jest relatywnie mała grupa ludzi. Zespół to są ludzie, których także przede wszystkim łączą wspólne cele. Mają wspólny cel. To nie jest tak jak przy grupie, która każda z tych osób ma swój własny cel, który musi osiągnąć. W zespole ten cel jest wspólny, ale to, co jest najważniejsze, to zespół to jest grupa ludzi, która jest współzależna od siebie. Czyli rezultaty tego, co robi jedna osoba, mają wpływ na inną osobę z zespołu. I w ten sposób za sukces zespołu odpowiedzialny jest każdy. Żeby Wam to dobrze zobrazować, pozwólcie, że odwołam się do takiego przykładu, który do mnie wiele lat temu przemówił i pokazał mi, na czym może polegać praca zespołowa i jak ważna jest współzależność. Miałem okazję bywać na planach filmowych i dostrzegać i obserwowałem w zasadzie, jak toczy się praca. A więc tworzenie filmu zaczyna się przede wszystkim od scenariusza. Czyli musi być dobry scenariusz. Jeśli nie ma dobrego scenariusza, no to nic z tego tak naprawdę nie wyjdzie. De facto decyzja o produkcji filmu zaczyna się od tego. Ktoś, producent, czyta scenariusz, uważa, że to jest warte, aby w to zainwestować, zaangażować się, a więc szuka reżysera. I teraz nawet jeśli scenariusz jest dobry, ale reżyser sobie z tym nie poradzi, albo reżyser nie odrobił dobrze swojego zadania domowego, a przypomnę Wam, że reżyser to jest ktoś, kto jest odpowiedzialny za grę aktorów, tak? To jest ktoś, kto tak naprawdę nadaje dynamikę całej projekcji, całemu projektowi. A więc jeśli reżyser nie odrobi swojego zadania domowego dobrze, to nawet przy najlepszym scenariuszu niewiele z tego wyjdzie. Natomiast nawet jeśli mamy dobry scenariusz i dobrego reżysera, to jeśli scenograf, czyli ktoś, kto jest odpowiedzialny za to, co my widzimy na ekranie, bo scenograf tak naprawdę tworzy całą scenerię, obraz. Jeśli scenograf nie zrobi swojej pracy dobrze, to nawet dobry scenariusz i dobry reżyser niewiele z tego wycisną. Nawet jeśli mamy scenariusz dobry, reżysera dobrego, scenografa dobrego, ale będzie zły oświetleniowiec, to tego nie pokaże. A zły oświetleniowiec oznacza, że kamerzysta nie będzie miał czego pokazać, operator. A więc mamy dobry scenariusz, mamy dobrego reżysera, scenografa, dobrego oświetleniowca, mamy w końcu dobrego operatora i na końcu mamy postprodukcję. I dopiero to wszystko stanowi o ostatecznym efekcie, o tym, czy cały projekt filmowy jest projektem udanym, czy tylko i wyłącznie gdzieś ktoś czegoś nie dopilnował i ewidentnie wtedy dostrzegamy, że czegoś takiemu projektowi brakuje. I taka ekipa filmowa jest dla mnie najlepszym przykładem, zobrazowaniem tego, o co chodzi w byciu zespołem, który jest współzależny od swoich wyników. Ja wiem, że moglibyśmy podać jeszcze zespoły sportowe, bo wszelkie zespoły grupowe są też tego przykładem, ale nie przywołałem tego przykładu, dlatego że niestety zauważam tendencję, że nawet w grach zespołowych w jakiś dziwny sposób poszukujemy tego jednego, jakiejś gwiazdy w zespole. I to trochę dla mnie zakłóca ten obraz pracy zespołowej, takiej zależności. Bardzo często odkrywam, że w grach zespołowych gra się na jednego zawodnika czy na dwóch zawodników. A więc dlatego przywołałem Wam obraz, czy to, jak się tworzy film, żeby w pełni pokazać, na czym polega współzależność zespołu.
Okej. Współzależność mamy trochę wyjaśnioną, a gdy będziemy mówili więcej o zespole, a będziemy jeszcze mówili więcej o zespole, obiecuję Wam to, to wtedy będziemy odkrywali, o co chodzi z tą współzależnością. Teraz chciałbym przesunąć nas trochę w taką przestrzeń w ogóle tworzenia zespołu. Już wiemy, czym zespół jest, na czym to polega, co jest istotnym elementem tego tworzenia zespołu, że nadmiernie utalentowany lider może być sam dla siebie przeszkodą w tworzeniu zespołu. Wiemy, że warto poświęcić czas na budowanie zespołu. Wiemy też, że zespół to są ludzie, którzy między innymi są współzależni od siebie i ostateczny rezultat zależy od każdej z tych osób, która w tym zespole funkcjonuje. No to jak takie zespoły się tworzy? Pewnie jest mnóstwo sposobów na to, jak stworzyć zespół. Ja Wam przytoczę trzy najczęściej stosowane i te trzy, które tak naprawdę będą, mam poczucie, znane każdemu z nas, każdemu z Was. Pierwszy sposób tworzenia zespołu to taki sposób, który no, jest demokratycznym. Tak? Wyobraźcie sobie teraz, że jakby zgromadziliśmy się, jesteśmy startupem, tworzymy nową organizację, no i teraz musimy dokonać wyboru naszej rady, rady nadzorczej, czy rady organizacji, zarządu organizacji. W związku z tym, że na sali jest 50-60 osób, nie znamy każdego, no to prawdopodobnie w którymś momencie padnie pytanie lub powinno paść pytanie, jakie kompetencje powinien posiadać kandydat do zarządu danej organizacji. Albo to jest wcześniej stworzone, jest jasno i wyraźnie powiedziane, że członkiem zarządu może być. I nie wymieniamy nazwisk, tylko wymieniamy kompetencje. I wtedy dochodzi do wyborów. I taki sposób tworzenia zespołu jest demokratycznym sposobem, dlatego że każdy ma możliwość wyrażenia swojej opinii, ale clue tego procesu są kompetencje. Czyli kompetencje decydują o tym, czy ktoś się w zespole znajdzie, czy się nie znajdzie. I być może brzmi Wam to jakoś bardzo znajomo albo przyjaźnie, szczególnie dzisiaj, kiedy mamy tak bardzo postępującą profesjonalizację życia, gdzie kompetencje mają tak wielkie znaczenie, ale ten sposób ma swoje zalety, ale ma również swoje wady. Jakie są zalety? No, zalety są między innymi takie, że jeśli dobieramy zespół na podstawie kompetencji, no to mamy kompetentnych profesjonalistów, którzy są gotowi do działania natychmiast, od pierwszego dnia.
Nie ma potrzeby inwestowania w ich szkolenia i tak dalej, i tak dalej, bo oni są profesjonalistami, są gotowi do działania od dnia pierwszego. Natomiast wadą takiego zespołu jest to, że jak to bywa z profesjonalistami, każdy z nich ma swoje zdanie, każdy z nich jest przekonany, że to, co uważa, to, co wie, jest właściwe i w takich zespołach bardzo łatwo o napięcia i nieporozumienia. W takich zespołach niestety trudno jest znaleźć taką przestrzeń, nie chcę powiedzieć do kompromisu, ale do takiej właśnie współzależności, o której mówiłem wcześniej. Profesjonaliści działają na podstawie swoich kompetencji, no i mają takie oczekiwanie, że to będzie uwzględnione i będzie szanowane. A więc po pierwsze wybieramy zespół na podstawie kompetencji. Zalety: są gotowi do działania. Wady: niestety niełatwo jest tam czasami o porozumienie. Drugim sposobem jest sposób być może najpowszechniej stosowany. To jest sposób doboru przez intuicję. Spotykamy człowieka, my mamy jakieś swoje przekonanie, mamy swoją wizję, wiemy, co chcemy zrobić, wiemy, jak chcemy zorganizować pracę, szukamy ludzi, spotykamy taką osobę i jest tak zwana chemia. Wyczuwamy, że jest to coś, że z tą osobą chętnie byśmy pracowali i zapraszamy ją do współpracy. Powszechnie stosowany, jakaś jego najbardziej naturalna cecha, bardzo subiektywny. To jest bardzo subiektywny sposób. Tutaj w zasadzie nawet kompetencje mogą się nie liczyć, bo jeśli jest chemia, no to wtedy mamy nadzieję, że coś się dobrze ułoży, ale ta chemia jest czymś bardzo subiektywnym. To coś, co nas łączy, jest zależne od osobowości i przy takim sposobie doboru zespołu musimy mieć świadomość tego, że dokonujemy tego bardzo subiektywnie. Jakie są zalety? Kiedy tworzymy zespół na podstawie takiej intuicji, no to oczywiście zaletą tego jest to, że poziom zaufania i zrozumienia jest dość wysoki. No bo jeśli jest coś, co od początku gdzieś tam między nami iskrzyło, to znaczy, że poziom otwartości i zaufania będzie tam wysoki od początku. Natomiast jakie są wady? No wadą jest to, że na taki zespół potrzeba mnóstwo czasu. Mnóstwo czasu, aby stworzyć z nich zespół współzależny od siebie, świadomy celu, zespół, który będzie wiedział, co mamy zrobić, dokąd zmierzamy, będzie rozumiał wizję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Trzeci sposób, wciąż obecny, to jest sposób tworzenia zespołu przez mianowanie. To znaczy mamy strukturę, jest w strukturze jakiś organ czy osoba, która decyduje, że od tego dnia Jan Kowalski będzie dyrektorem tego działu.
I tenże człowiek otrzymuje nominację czy awans zawodowy. I jest to wybór dokonywany de facto przez strukturę i dość anonimowy. W tym sposobie wyboru ludzie, do których ktoś taki trafia, mają niewiele do powiedzenia. Dlatego, że to struktura decyduje o tym, kto będzie pracował, na jakim stanowisku się będzie znajdował. Jakie są zalety? No, zalety są takie, że w zasadzie każdy ma takie same szanse. Każdy może dojść do miejsca, w którym zostanie mianowany, uzyska awans zawodowy i będzie mógł zająć jakąś pozycję. Jakie są wady? Bardzo trudno zaufanie w takim zespole. Kiedy mamy do czynienia z zespołem, gdzie ktoś jest mianowany, tak trochę przyniesiony z zewnątrz, to budowanie zaufania jest niezwykle, niezwykle trudne. W jakim sposobie się odnajdujecie? Mianowanie, wybory, intuicja? Pewnie są jeszcze jakieś inne i być może moglibyście tutaj dorzucić coś do tego, o czym mówiłem. Ja osobiście najlepiej odnajduję się w tym sposobie budowania zespołu przez intuicję. Jestem świadomy tego, że potrzebuję czasu, żeby ten zespół stworzyć, ale to, że na wstępie mam duży poziom zaufania i otwartości, stanowi w moim przekonaniu najlepszy fundament do stworzenia zespołu. Podsumowując to, o czym rozmawialiśmy przed chwilą, chciałbym przypomnieć nam. Zespół to grupa ludzi, których coś łączy. Łączy ich wspólny cel, łączą ich wspólne wartości, są współzależni od siebie i rezultat końcowy jest wynikiem zaangażowania całego zespołu. Sposoby doboru zespołu to sposoby przez mianowanie, przez wybory lub intuicję. Nie ma z nich lepszego, gorszego, każdy jest we właściwym momencie, we właściwym czasie dobry dla właściwej osoby. To od nas zależy, jaki przyjmiemy. Ale od tego zaczynamy tworzenie zespołu. Jestem bardzo zaciekawiony tym, w którym się odnajdujecie najlepiej i mam nadzieję, że gdzieś kiedyś uda się nam spotkać i powiecie mi o tym, który jest waszym ulubionym sposobem. A teraz Wam życzę kolejnej dobrej kawy. Dziękuję Wam bardzo.